Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie Brawl Stars i chciałem od razu was przeprosić e, za to, że nie było odcinków ani live, ani nic, ale w tym czasie to nie grałem w Fortnite, znaczy też trochę grałem, ale e, o kurde, i co jest, nie widziałem tego. Okej. <laughs> Okay. Właśnie, dopiero weszłem do gry, bo jeszcze nie grałem, to sobie zrobiłem odcinek też. Więc myślę, że wam się spodoba, zrobimy challenge, zaraz wam powiem. Wbiłem dwadzieścia trzy tysiące w tydzień chyba. Tydzień temu wbiłem dwadzieścia dwa tysiące, a już mam dwadzieścia trzy tysiące. I wpadajcie na e, mój klan e, Nuggetsy Sebsona. E, polecimy tam e, po dwadzieścia członków, jak będzie to robimy e, turniej o e, sty, sty członka, jak to się mówi tam. I no ja odbiorę sobie sklep i wszystko. O, skrzyneczka mała, super. Ja mm, to na bazie już wbiłem dwudziestą rangę, zaraz wam pokażę. Będziemy grać chyba nawet. Patrzcie, ja dzisiaj otworzę te dwa megaboxy. Nawet mogę to zrobić jeszcze teraz w tym odcinku, tylko bym musiał chyba zrobić tą jakąś ym, przerwę i wtedy najwyżej bym pozbierał. Więc no. Ja sobie otworzymy razem z tymi dwoma megaboxami. I no, pogramy jedną rundę i zostaw łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto pięćdziesiąt subów, a już nie brakuje zbyt dużo, no i no. Ostatnio tak trzymamy te suby, niestety, szkoda. A że ta mapa co... A że ta mapa co już była ostatnio? X D? Czy ona była ostatnio? Co jest? Chodź do mnie, dobrze robisz, dobrze. Ulta mi ładuj, dobrze. Ulta mi ładuj, Makarina. Kurde. No nie! sto czternaście H P. Czy to jest żart? Czy co? I znowu wbiłem idealnie. Jak wbiłem to dwadzieścia trzy tysiące, to co tysiąc puszek mam idealnie, że na przykład dwadzieścia trzy tysiące nie, jeden albo dwa tysiące, dwadzieścia trzy tysiące jeden puszek, tylko idealnie, nie ma żadnej liczby, tylko dwadzieścia trzy tysiące. Na przykład jak, chyba tak od początku, jak miałem tysiąc też na początku, ale nie pamiętam akurat, ale chyba coś tak było. To jest taki fart. Dobra, jeszcze jedna runda. Jeszcze jedna runda i zrobię cięcie, powbijam i zobaczymy.
Najpierw z małej zobaczymy, bo może wyleci to. Mm. Może wyleci gadżet, a z dwóch megaboxów jakby coś było, to znaczy, że byłaby postać. Tutaj na tej mapie Big Rem ostatnio. Ale to było kilka dni temu przecież. I już powróciła ta mapa. Czy mi się wydaje? Nie, mi się wydaje. Nie, mi się nie wydaje. <laughs> Kurde, mi się wydaje, bo ja... Ja... Bo to mogła być mapa. O Jezu! Co ja tą bi... Tak miałem milion I Q po prostu, co ja robiłem. Nie no, nie milion, ale tak mówię. Ale kurde, to nie było wczoraj, bo ja wczoraj nie grałem pod wieczór jeszcze. Bo dopiero co odebrałem chyba solo, nie? Więc X D. Nie wiem, czy zmienili, czy co. Ej, ta mapa na Amber jest najlepsza, wiecie czemu? Tu nie widać Amber, jak ona tego ulta. No widać trochę, ale to tak średnio, znaczy widać, no. Widać, ale tak, no to jest dobre, bo czasami nikt nie widzi. Czasami tak jest. Dobra. Trochę przy kampie, żeby oni się wybili. I no. Ja oczywiście wbijam bazę na um, dwudziestą piątą rangę, jak obiecałem. Mojemu, znaczy mojemu koledze, no. Ech, widz mi kazał. Kolega, widz, nie wiem jak powiedzieć. I oczywiście jak wbiję baza, to możecie mi kolejne zadać. Bo ja wam nie... O kurde. Ja wam wtedy nie dam do końca postaci, bo wybraliście Tika. Tika wybraliście i ja do końca nie zrobiłem postaci, wy, wy jeszcze nie wiecie. A tam jest na przykład Colette na dwudziestej trzeciej mam. Dobra. Już tak się kręcę. Tak bym... Drugie miejsce jest git. Ile dostaniemy? dwadzieścia osiem. Yy, dobra, no to dobijmy tą dwudziestą pierwszą rangę. Kurde, nie wiem jaki ty, tytuł dać, bo tu będzie opening trochę, bo trzy skrzynki, dwa megaboxy, jedna mała i trochę tak, więc ja nie wiem jak to dać, nie?
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Nara ci mówię, dzięki za powera. Wiesz.
That's a felony!
Ulta mi ładuj, dobrze, dobrze. Kurde, jestem na blisko, nie? Jakby Buzz był na daleko, to nie wiem, co to by było. To by było genialne. To wszystkich być sobie. Taki sam atak, nie? Tylko że na daleko. Że przyciąga się tak samo i wszystko, tylko że na daleko. To by było super. Yes. I może live będzie. Ale to ósmego lipca dopiero. Na razie mi się nie chce, ale będzie pewnie długi, bo jak robię takie przerwy, są długie nawet. Nie zawsze, ale czasami takie są. Więc może dwugodzinny, nie wiem, godzinny może i pół. Będzie, nie? Żeby też, żeby mi się chciało. Nie? Dobra, tam się biją, tam się leją i małe marchewki zginęją. Nara ci mówię. Weź mi ulta naładuj, fajnie by było, powiem ci, wiesz? Fajnie by było. O, dzięki. Nie no, gościu to git jakiś. Podszedł, ale dał mi ulta. W ogóle na tej kresce trochę jest to zepsute, bo ten ult się ładuje w tym kółku, nie? A on się też...
I'm gonna have to write you up.
Jezu. Dobra, G G. Eee. Drugie miejsce znów. Nie wbiłem tego. Dobra, dwadzieścia osiem znów mam. Nie.
Professional here.
Dobra! Trochę będzie długi odcinek, nic się nie stanie. Dobra. No tamta mapa, co wczoraj była, w, dla niej, na niej wbiłem ponad czterysta puszek na bazie, bo ja sesłem na środek i tak wygrywałem gry ciągle, nie? To było najlepszy sposób. Jeszcze bazą, nie? I nie dziwię się, czemu tam grał każdy bazą. Nie dziwię się. No, gościu. Cię lubię. Ale was nie lubię.
Hu! Gościu. Tak to cię mogę lubić. Tak to cię lubię. Tak to cię lubię.
Brawl Stars forever!
Ja się przyłączę do krzaków.
I am a creature of the night.
Cheater! Najgorszy. Jest tu ktoś. O, biedna Tara, elo. Co ty myślisz, że ja cię nie widzę? <laughs> What the fuck? Ona myślała, że ja nie widzę. E, ona myślała, że ja jej nie widzę. Nie atakowałem jej, bo Karl był jeszcze. Ale ciebie to mogę zabić. Ty masz szóstą moc, a ja mam siódmą. Chyba się dogadamy. Powiem ci, że chyba się dogadamy. Dobra. Kurde, ta Bea tam jest. Ja pierkaczę.
You just wouldn't listen.
G G win. No to jest G G win! Jak nie użyłaby tego, nie? Jakby tego nie użyła. Dobra, wygrałem to. <laughs> Ale wbiliśmy też dwudziestą pierwszą rangę, więc G G. Teraz po dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery tysiące lecimy. Dobra, wbiłem to. Więc lecimy z tym openingiem. Mini. Nic. Nic, nic, nic. Nigdy mi z Alei Pucharu, nie wiem, poleciało mi coś, ale takich większych puszek to nic mi nie wyleciało, nie? U niej już chyba nie będzie. Mhm. O. No, tak jak myślałem. Przyda mi się. Jak ktoś będzie miał mały H P. Przyda mi się na pewno.
You can't save everyone.
Dobra, teraz nikogo nie ulepszam. Nieszczęśliwe te dwie postacie. Nie mogę ich trafić, nie? Amber i ten kruk. Nie mogę ich trafić.
Time to make a splash.
Mm, chwila, ile ja będę miał? Jak to czterysta, sześćset będę miał. sześćset siedem chyba.
No one drowns when I'm around.
Ulepszać czy nie? No.
Miałem prawdę? O! Miałem prawdę. Dobra, więc no. Jestem zadowolony, bo chociaż to dropłem, nie? No i teraz lecimy po kolejnym. Nie będzie już openingów, ale może się zdarzyć, e, że czasami to na odcinku jak teraz, no tak będzie. Więc ja czekam do następnych misji, kiedy będą. Mm, nowe misje za jeden dzień. I dopiero co były chyba dwa dni temu. I dwa dni temu czy wczoraj? Aha, dobra. Więc porobię oczywiście, najlepiej. <laughs> Więc no, dziękuję wszystkim. I może jeszcze wbiję, znaczy wrzucę odcinek, jak wbijam dwudziestą piątą rangę dziś. Bo dzisiaj mam fajny dzień, a jak mam fajny dzień, no to wbijam po dwieście puszek. A dwieście puszek mi... No, sto dziewięćdziesiąt sześć mi brakuje, cztery. sto dziewięćdziesiąt cztery, żeby było idealnie dwudziesta piąta. No ale jak ja mam dobry dzień, to ja to wbijam, nie? Więc dziękuję wszystkim i widzimy się dokładnie jutro na live'ie albo na odcineczku, więc dziękuję wszystkim i pa!